Tę kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, przyprowadzono do świątyni. To tam Jezus przyszedł z Góry Oliwnej, to tam naucza. No ciekawe, nie? Dokonujemy sądu nad człowiekiem w miejscu, które należy do Boga. Można byłoby podchodzić do tej Ewangelii bardzo, bardzo z wielu punktów widzenia, nie? Dlaczego zaczęli odchodzić, począwszy od starszych, dlaczego Jezus pisał na ziemi, co tam zapisywał, że, że jeden z ojców Kościoła mówił, że, że wiatr to natychmiast to, co napisał, zasypywał, żeby, żeby nie wyszło, co tam zostało napisane. Ale my zostawmy te wszystkie możliwe interpretacje. Zwróćmy uwagę na jedno. Na Jezusową ciszę. Nie, że tu jest hałas. Mojżesz nakazał nam w prawie takie kamienować. Ty co mówisz? Oni nastają na niego. A Jezus zachowuje ciszę. Jest cisza. Myślę, że jest nam bardzo potrzebna. Mówię teraz za siebie. Tak wiele się dzieje dookoła. Tak wiele przecież dzieje się w nas. Żeby to zobaczyć, żeby nie wydać pochopnego sądu, również nad sobą samym trzeba zachować ciszę. Trzeba wejść w siebie. Pamiętacie, jak się zaczynał Wielki Post? Wejdź do swej izdebki, a Ojciec, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Ta cisza jest powalająca. Będzie coraz więcej hałasu, a Jezus zachowuje ciszę. Nikt cię nie potępił? Nikt, Panie. Idź, ja ciebie nie potępiam. Od tej chwili już nie grzesz.